Witajcie wszyscy, ja jestem Łukasz, a to jest kolejny odcinek z Oddechu Wytchnienia. Dziś na tapetę bierzemy powrót do szkoły, tak jak miniaturka wskazuje. Zapraszam do oglądania. Ze mną również dzisiaj jest Iginus.
Witajcie.
I od razu przejdźmy do konkretów, czyli tego powrotu do szkoły, jak to wpłynie na was i tak dalej. Myślę, że ten film ma na celu ogólnie was podbudować i mam nadzieję, że tak to sprawi. Ten sam film właśnie ma podbudować was, że tak powiem, emocjonalnie i pobudzić do tego, żeby przetrwać ten okres powrotu do szkoły. W końcu my też wracamy do tej szkoły, nie tylko wy. Także, że tak powiem, trzymajmy się razem. Zacznijmy teraz potencjalne powody chodzenia do szkoły. Takie oczywiście trzeba wymienić jeden z oczywistych powodów chodzenia do szkoły, czyli przymus edukacji i tak dalej.
W sumie to nie wiem, czy wymienianie powodów chodzenia do szkoły jest potrzebne, bo chyba wszyscy wiedzą, po co chodzą do szkoły, no nie?
Tak, ale zawsze jakieś uzasadnienie jest warto podać.
No tak. No to z jakichś innych powodów choćby musimy się kształcić w końcu, co nie? Chociaż ja wiem, że edukacja w Polsce to wcale nie jest nastawiona, żeby nas wykształcić w taki sposób, żebyśmy byli jacyś naprawdę inteligentni, żebyśmy byli w stanie założyć własne firmy, chociaż różnie to jest, ale jednak zwykle, żebyśmy zdali maturę albo tam jakieś inne egzaminy i poszli do pracy, po prostu jakieś tam zarabiali pieniądze aż na emeryturę, a później umarli, tak?
No, raczej tak działa szkoła, ale również warto mieć na uwadze, że sama szkoła pozwala nam rozwinąć swój umysł za dzieciaka i tak dalej. To wielki wpływ ma na samym początku chociażby pójście do takiego przedszkola czy zerówki.
No tak, to prawda.
Także na pewno jednym z powodów jest wymóg edukacji i tak dalej. I osobiście nawet jakby wiele osób może sądzić, że kurde, jak będę mieć te 18 lat, to już nie będę chodzić do tej szkoły, bo tak dalej, już nie mam obowiązku kształcenia się i po co mam to dalej robić. Osobiście moim subiektywną opinią jest to raczej niezbyt poprawne zachowanie. Osobiście myślę, że lepiej pójść, zdać to i chociażby mieć papierek ukończenia. Zawsze to jakiś profil. Jak nie możemy się wykazać wykształceniem, to chociaż wykażmy się papierkiem zdania szkoły, bo tak to nic nie mamy.
No, nie zatrudnią nas wtedy za bardzo nigdzie. Chyba czy ktoś w kopalni chce pracować, ale nie wiem w sumie jakie trzeba mieć umiejętności, żeby w kopalni pracować. Takie formalne w sensie.
Nie wiem, może trzeba własny kilof przynieść czy coś.
No nie wiem. Myślę, że akurat wyposażenia własnego to nie trzeba mieć, to bo chyba kilof ci dadzą. Używa się w ogóle kilofów się w ogóle jeszcze używa, czy już?
Dobrze by było. Wątpię.
No, może kiedyś.
Hmm.
Aż mi się to skojarzyło trochę, bo w starożytnej Grecji jak chciałeś iść do wojska, to tam właśnie musiałeś swoją broń sam mieć, kupić i tak dalej. Nie wiem, czy to było w Sparcie, czy w innych tam polis greckich, ale to było coś takiego przez jakiś tam okres. Trochę to takie coś, że przychodzi do ciebie generał i mówi: no fajnie, że idziesz do wojska, ale kup sobie czołg.
Dokładnie, to trochę tak. Bardziej na piątkę musiałby pójść, w końcu pięciu żołnierzy jeździ czołgiem zazwyczaj.
No tak, ale wiesz, to może bardziej lepiej było, że nie wiem, kup sobie karabin albo mundur.
Dokładnie. No, można pójść tutaj chociażby klasykiem. Jeżeli nie będziesz chodził do szkoły, to skończysz i będziesz kąpać, tak, kopać rowy.
Na pewno jest to bardzo często wykorzystywany argument przez nauczycieli, którzy chcą zachęcić uczniów do nauki.
Tak, i sobie się sądzę, że iż ten argument jest mało stosowny i również niezbyt klarowny.
Tak. Ja bym na wielu uczniów, z tego co wiem, mówi wtedy taką ripostę, że w stylu no dobra, ale niektórzy tacy robotnicy na budowie zarabiają więcej niż nauczyciele, więc czy coś.
No, w sumie prawda, co nie? Popieram tutaj stwierdzenie, że zawód nauczyciela jest dość mocno niedocenianym zawodem, chociażby w Polsce z racji na ich co prawda średnią moim zdaniem pensję, to jest nie wiem, kompletnie nie wiem, czy to jest minimalna, czy średnia krajowa, nie mam bladego pojęcia, ale jednak parają się ciężkim rzemiosłem, tak myślę. No w końcu muszą obcować z innymi ludźmi i w pewnym sensie ta praca jest wyczerpująca dość mocno psychicznie moim zdaniem.
No, to jest bardzo ważna praca i powinni jak najbardziej docenić nauczycieli. Nawet mój brat twierdzi, że powinien rząd inwestować nie w telewizję, tylko właśnie w edukację, bo to jest bardzo ważna sprawa, ponieważ tak naprawdę jeżeli edukacja jest na wysokim poziomie, to i elity będą na wysokim poziomie, co nie? Jeżeli społeczeństwo będzie głupie i elity będą to wykorzystywać, no to to w sumie tak jak wiesz.
Mm,
Tak się robiło, że jak jest głupie społeczeństwo, to możesz wcisnąć wszystko temu społeczeństwu, nie? A później je wysłać na wojnę albo gdzieś indziej i już.
Że
No i bardzo dobrze się składa. Tym oto zdaniem przejdźmy do kolejnej części. Moim zdaniem możemy przejść, czyli korzyści chodzenia do szkoły. Tak jak tutaj wspomniałeś, jednym z atutem jest samo wykształcenie i znajomość praw i tak dalej. Nikt wam nie mówi później wszelkich głupot i tak dalej, nie dacie się okiwać. To jest jedna z porażających korzyści.
tak. Chociaż nasza edukacja nie jest najlepsza, to jednak to nie jest tak, że w ogóle nie ma sensu chodzić do szkoły, jednak jakieś tam informacje dostajecie ważne. No, także no, choćby żeby te ważne informacje, na przykład matematyka, to słyszałem niektórzy twierdzą, że w ogóle matematyka jest niepotrzebna, ale te podstawy jednak, bo ja wiem, że jakieś logarytmy czy jakieś inne to są niepotrzebne, ale na przykład przede wszystkim dodawanie, odejmowanie, ułamki, procenty to będzie potrzebne, więc to akurat trzeba znać. Nawet tutaj nawiążę trochę do naszego hobby, czyli do gier bitewnych, to tam też bardzo często jest matematyka potrzebna, jak na przykład, nie wiem, musicie policzyć, albo może nie tyle, że policzyć, albo a w zasadzie policzyć, że na przykład, nie wiem, szacujecie zasięg wystrzału z armaty, to trzeba rzucić kostką i tam macie jakiś wynik, trzeba dodać, nie? Jak macie jakiś wynik, nie wiem, 8 plus, nie wiem, 16, to też trzeba policzyć, więc się przydaje nawet nie zawsze tylko przy jakiejś pracy, ale też przy zabawie, no.
Dokładnie i trzeba też posiadać to na uwadze, że sama matematyka nie opiera się na po prostu dodawaniu, odejmowaniu, procentach i tak dalej. Są też również liczby i inne tego typu rzeczy. Na matematyce chociażby się liczymy, uczymy o różnych liczbach, chociażby jakbyś nie znał kompletnie matematyki, to byś nie wiedział, ile jest jeden. Ktoś by mógł ci mówić, że jeden to są dwa jabłka. Samo to pojęcie nieznajomości liczby danej rzeczy jest absurdalne.
No tak, sobie tego nie mogę wyobrazić. Ale też jeśli tutaj do matematyki nawiązujemy, to też bardzo ważne jest, że matematyka uczy nas logicznego myślenia. To jest.
Dokładnie, i rozwija mózg też dość sporo, z tego co wiem.
Tak. No, skąd się na pewno wzięło powiedzenie, że matematyka to jest królowa nauk.
Tak, ale filozofia to z bogini. Od niej się wszystko zaczęło.
No,
Na nasze usprawiedliwienie naszych słów, jeżeli ktoś chciałby je podważyć, że pewnie lubimy matematykę czy coś, to ja chcę się usprawiedliwić tym, że nie przypadam za nią, a dobre tym potwierdzeniem są moje oceny, których nie chcę przytaczać, ale nie są najwyższej jakości.
<laughs> najwyższej jakości. No to dosłownie tak samo jak u mnie. Ja jestem nastawiony najbardziej pozytywnie do historii. Zresztą nie wiem w sumie, czy dałem jakieś tutaj zauważane, czy dało się to zauważyć. Może po tym, że zbieram figurki z Bolt Action, ale no matematyki też nie lubię. Tak strasznie.
Zgadzam.
Skupiliśmy dość mocno na matematyce, ale myślę, że inne przedmioty również mają swoje mocne działanie w rozwoju człowieka, chociażby język polski, pomagać budować lepiej zdanie i tak dalej, żebyś nie mówił jak w cudzysłowie wieśniak. To też jest dość istotne.
No to tak. To jest właśnie duży problem też zauważyłem. Jest pewne słowo, a w zasadzie jego odmiana, które mylą nawet nauczyciele. I to jest konkretnie słowo wyłączam, albo bardziej włączam. I wszyscy mówią, dobra, nie wszyscy, ale dużo osób mówi włączam, a powinno się mówić włączam. Mój brat zawsze mi mówił, jak ja to myliłem jeszcze, że ej, jest włącznik czy włącznik. I to jest właśnie coś, co nawet mylą nauczyciele, więc to nam pokazuje, że jak na bardzo jest ważny język polski, żebyśmy nie robili takich błędów, no bo jak nauczyciele nawet coś takiego mylą, to jest przede wszystkim źle świadczy o nauczycielach, ale źle też świadczy, a może nawet bardziej źle świadczy o edukacji, jaką przyjęli, albo o poziomie tej edukacji.
No, zgadzam się, to też ma swój wpływ. I myślę, że błędy ogólnie wymowy i tak dalej są dość powszechne w języku polskim. Właśnie z reguły jego zawiłości i tak dalej, ten był sam język polski.
You want a sword? Thorfinn?
Bym nie miał z tym problemem, bym nie posiadał problemu do tego przedmiotu, jeżeli faktycznie byśmy się na nim uczyli o języku polskim, a nie o wszelkiej literaturze XX wieku i tak dalej.
A sword is a tool meant to kill. Why do you need it? Whose life do you intend to take?
Wtedy myślę, że sam przedmiot, który by się zajmował poprawną wymową, interpunkcją i tak dalej, i się skupił wyłącznie na tym, by był bardzo dobry i wręcz potrzebny.
Your enemy? Who are they?
A tak, tutaj jeszcze nawiążę do tego, że my właśnie się na naszym polskim, to my się właśnie uczymy, już się o tej matematyce tylko myślę, to my się właśnie uczymy głównie o literaturze.
Tak.
W sumie chyba tylko o literaturze, nie było chyba nic o gramatyce, co nie?
The truth is that nobody has them.
Na chwilę obecną nie przypominam sobie, a ewentualnie mógłbym zapomnieć.
No, ale to nawet jak już, to takie ochłapy, jak już porównując do tego, co było w podstawówce, to jednak, chociaż mi, przyznam się szczerze mówiąc, mi się całkiem w miarę to podoba, że jest literatura, bo zawsze wolę literaturę niż gramatykę, ale tak naprawdę no to jednak gramatyka też jest bardzo potrzebna.
Nobody in this entire world deserves to get hurt.
Literatura fakt, warto znać jakieś tam dzieła albo coś, przede wszystkim po to, żeby maturę napisać, ale gramatyka jest, myślę, że nawet ciupeńkę ważniejsza, albo trochę bardziej.
Zdecydowanie myślę, że jednak no, gramatyka i tak dalej jest dość istotna i no przyda ci się poprawna pisownia, żebyś pisał zrozumiale i tak dalej. No bez tego nawet nie wyślesz głupiego maila, czy CV, czy czegokolwiek, nawet się nie podpiszesz poprawnie, gramatyki nie będziesz znać, ale chyba podpis, przynajmniej ja się, jak byłem mały, to nauczyłem się na pamięć.
To też właśnie też bardzo mocno będzie wpływ właśnie twój wizerunek, bo jeżeli piszesz listy w sposób niepoprawny albo po prostu piszesz je niepoprawny i ktoś to zobaczy, no to będzie miał o tobie takie pojęcie, że ten to jakiś głupi jest ten ktoś. Nie wiem, czy chce się z nim kolegować. Nawet nie chodzi o to, że się kolegować, tylko po prostu będą ludzie o was tak myśleć, że jesteście głupi i w ogóle nie będą z wami się zadawać.
No ogólnikowo może twój wizerunek podupaść.
Chyba że będą... Tak, tak. Chyba że są równie głupi jak wy, to wtedy <laughs> możecie być kolegami.
To wtedy uwagi pewnie nie zwrócą. Ale trochę zmieniając temat, myślę, że zamiast mówić cały czas o tępych korzyściach z danego przedmiotu i tak dalej, to myślę, że możemy po prostu pomówić o najnormalniejszych korzyściach, które po prostu będą takie, że raczej będą i większość osób będzie je posiadać, typu właśnie przyjaciele i tak dalej. Oczywiście nie mówię, że każdy w szkole będzie mieć przyjacieli i tak dalej, bo no są wyjątki, jak wyjątek wyklucza regułę. Także to jest jeden chociażby z właśnie atutów, że no w szkole zazwyczaj poznajesz przyjaciół, kolegów i tak dalej.
No niektórym to na pewno się to, co powiedziałeś, może nie pasować, bo na przykład mają kogoś, kto prześladuje w tej szkole i nie chcą do niej chodzić, bo się śmieją i tak dalej. To jest w ogóle strasznie duży problem w polskich szkołach, no nie tylko w polskich nawet, że uczniowie po prostu potrafią komuś zwalić psychikę kompletnie, że tak się wyrażę, w sposób może nie do końca elegancki, ale no taka prawda jest. I to naprawdę jest poważny problem, który też pewnie ciężko będzie rozwiązać, o ile to jest w ogóle możliwe.
Zdecydowanie jeden z największych problemów to jest właśnie prześladowanie i tak dalej, także myślę, że możemy przejść do kolejnego, że tak powiem się, rozdziału naszego jakby podcastu Oddechu Wytchnienia. Spróbujemy was weprzeć po prostu mentalnie, jeżeli coś się takiego dzieje i tak dalej. Zalecam się nie poddawać, najlepiej to komuś zgłosić, czy coś w tym wypadku, na pewno nie ulegać.
Tak. Na pewno, tak jak właśnie dobrze żeś powiedział, że przede wszystkim nie chowajcie się z tym, bo to się nie skończy, jak będziecie się z tym chować.
To opisałem, że to nie zadziała tutaj taktyka typu przeczekam zło, ono minie. Tutaj przynajmniej ja wątpię, żeby coś takiego tutaj występowało. Lepiej pójść to zgłosić i mieć z głowy konsekwencje, raczej ta osoba poniesie, chociaż o tym też dużo wiadomo o polskich szkołach chociażby, że no jak nauczyciel czegoś nie widział, a prześladowca ma lepszą reputację, to nic mu się nie stanie.
Tak, albo jeszcze taka sytuacja jest, że na przykład akurat tak ci pechowo się stanie, że zrobisz coś złego prześladowcy twojemu i ty dostaniesz, a nie prześladowca. Chociaż akurat to jest akurat jeszcze nie aż takie złe, no bo ty zrobiłeś mu coś, no ale jednak na przykład powiedzmy, że on ci wrobił. O, to jest jeszcze gorzej. Bo no, nauczyciele nie dochodzą do tego, czy kto to zrobił, że ty go wrobiłeś, czy coś, tylko po prostu ciebie ukażą i fajrant.
Tak, a najgorsze jest stwierdzenie, kiedy chociażby byli świadkowie i tak dalej i hipotetycznie możemy założyć, że chociażby ja byłem świadkiem, kiedy Iginusa ktoś prześladował, to jest oczywiście hipotetycznie wszystko mówione i chcę to zgłosić komuś, a nauczyciel odpowiada na to, a ty jesteś jego adwokatem czy coś, niech on mówi, a nie ty.
No właśnie. To też jest ogólnie właśnie takie dyskwalifikowanie tych ludzi albo tych uczniów bardziej, albo niesłuchanie, albo no mówienie w stylu, no to nie bądź taki mądry.
To jest jeden też problem.
To są właśnie takie odzywki, które są naprawdę źle tu mówią o tych nauczycielach po prostu.
Tak, oczywiście, tylko mam nadzieję, że teraz nie mówimy zbytnio. Niestety zabrakło mi słowa. Tak, że po zwyczajach i tak dalej, jak to jest widziane przez większość osób.
No to.
Oczywiście zdarzają się wyjątki w szkołach i tak dalej. Nie mówię, że każda szkoła jest taka sama i w ogóle, jak już to podkreślam, żeby nie było, że mówię o jakiejś danej szkole i tak dalej. To jest po prostu subiektywna opinia o całym systemie edukacji i stereotypach, tego słowa mi wcześniej zabrakło.
A.
No i dajcie z siebie wszystko, żeby postarać się, że tak powiem, przeżyć ten kolejny rok szkolny. O to chyba mam nadzieję, że dodałem, ale nie jestem pewien co do tego filmu.
No do tego chyba wszyscy dążą, nie? Chyba że niektóre osoby właśnie nie chcą kończyć szkoły, bo wiedzą, że po szkole zaczyna się praca, a to może być gorsze. Tak myślę.
Osobiście, jeżeli miałbym wybrać szkołę a pracę, to w obecnej sytuacji wydaje mi się, że praca by była lepsza pod kątem praw i tak dalej, z racji, że jeżeli praca ci się nie podoba i tak dalej, to możesz ją zmienić, zły szef, to możesz go zgłosić i tak dalej. Jesteś przecież też dorosły, to też inaczej myślisz, jesteś starszy, co nie? A w szkole na dobrą sprawę większość osób jest uziemionych z racji, że w Polsce jest o tyle głupio, że jesteś odpowiedzialny za swoje uczynki, bo też już od 16 roku życia, ale ty posiadasz własne prawa dopiero od 18. Także to jest jeden z błędów, że błędów, nie błędów, to na pewno jest Jeden z powodów, mogę to tak ująć, który przewyższa, który daje plus pracy nad szkołą, że właśnie jesteś dorosły, kiedy jesteś w pracy i możesz no samo bardziej, no za siebie odpowiadasz jednym słowem, możesz samemu decyzje podejmować w przeciwieństwie do szkoły, kiedy jednak no jesteś, nie wiem, 17-latkiem, to nadal nie możesz podejmować, bo jesteś dzieckiem według prawa i tak dalej, no nastolatkiem, dzieckiem w sumie nieduża różnica. I z mojego subiektywnej opinii raczej to jest dobrze, że nie pozwala się właśnie osobom tak od 15 roku życia już samemu decydować, bo myślę, żeby to się dobrze nie skończyło w większości wypadków. Oczywiście są inne zależności i tak dalej.
Czyli po prostu masz na myśli, że w pracy są bardziej respektowane prawa pracownika niż w szkole ucznia.
Myślę, że tak, aczkolwiek to też różnie z tym bywa, ale to nie jest temat o pracy, tylko o szkole, także żeby wam lepiej się żyło w tym nowym roku szkolnym, to powodzenia wszystkim, czego chcecie, żeby nikt was nie prześladował, a nawet jak ktoś to robił, to żeby go nie było, żeby klasy nie zdał czy coś. Żeby...
Myślałem przez chwilę, że powiesz, że powodzenia w tym nowym życiu.
To by było zabawne nawet, bym powiedział. Powodzenia, niech wam los sprzyja i pamiętajcie, że niedługo rozpoczęcie roku, mam nadzieję, że ten film wlatuje w niedzielę i niedługo w końcu za bodajże 3 miesiące jest grudzień chyba.
No, przerwa świąteczna, o to ci chodzi.
No, tak. I w sumie też macie wolne, także mamy. Jesteśmy wszyscy w szkole, którzy tego słuchamy, mam nadzieję, także mamy, nie macie. Przynajmniej ja i Ginos mamy też.
Kto wie, może słuchają nas osoby dorosłe też. Tego
Zgadza się, to też. No, tego nie mam pojęcia. No nic, powodzenia w nas. Powodzenia. I tyle mogę wam powiedzieć. Masz coś do dodania na koniec?
nie wiem, ale powiem ci, że tych korzyści z chodzenia do szkoły to za dużo nie wymieniliśmy, szczerze mówiąc.
Nie, ale na pewno jest ich o wiele więcej, chociażby rozwijanie własnych zainteresowań, jak u nas zainteresowanie II wojną światowej, to już mamy lekcję historii, w naszym wypadku akurat świetną nauczycielką.
A właśnie, to jest też, co można powiedzieć, żebyście rozwijali swoje zainteresowania, bo to jest bardzo ważna rzecz, jak chodzicie do szkoły i poza szkołą i gdziekolwiek jesteście w ogóle.
To jest bardzo ważna sprawa.
Tak, można powiedzieć, żeby nie grindowali w szkole, bo to nie popłaca.
Tak, <laughs> grindowali. A jak ja w Elden Ringu normalnie ostatnio.
Dokładnie. No jednak grindowanie w szkole chodziło mi tutaj o to, żeby no nie starać się wszystkiego robić na 100%, bo no wykończycie się fizycznie, mentalnie i psychicznie i to raczej wam nie służy, prowadzi do wypalenia i tak dalej. Będziecie tylko zmęczeni i tak dalej. Skupcie się na rzeczach, które są naprawdę dla was istotne. Tak jak, nie wiem, chociażby w przypadku Iginusa, jeżeli mogę to powiedzieć, to chociażby historia, na tym się najbardziej skupia.
Na pewno, no, mów, co chciałeś powiedzieć.
I nie skupiajcie się na chociażby, nie wiem, kochacie Polski, skupiajcie się na polskim, ignorujcie muzykę, jeżeli kompletnie tego nie zamierzacie iść w tym kierunku. Zdajcie to chociażby i na dwa, żeby było. Lećcie, kształćcie się w stronę humanisty, bądźcie w tym dobrzy.
No też nie przejmujcie się ocenami, jeżeli dostaniecie z matematyki dwójka, nie lubicie matematyki, to chociaż zaliczcie tą matematykę i tam już, ale jeżeli na przykład lubicie, jak tu u mnie przynajmniej jest historia, to się właśnie skupiacie na tym, no to co powiedziałeś tak naprawdę. Tu mi bardziej chodziło po prostu, żeby też na oceny nie zwracać uwagi.
Tak.
Tak jak ty masz ten system swój, że jest ocena zaliczone, niezaliczone. To jest ciekawe.
Tak, jestem fanem właśnie stwierdzenia, że ja osobiście oceniam tylko zaliczone i niezaliczone i to mi w 100% wystarcza. Letko ten pomysł został zainspirowany youtuberem KrzysztofMaj. Będzie kanał w opisie, w końcu to de facto jest poniekąd źródło, także wolę je dać w opisie link do jego kanału. On twierdzi, że oceny powinny być wyłącznie opisowe. To też jest w tym jakaś racja. Ja po prostu dzielę sobie oceny na zaliczone i niezaliczone.
No, jeżeli nie jesteś osobą, która chce mieć same szóstki ze szkoły, to jest jak najbardziej dobry system jak dla mnie.
Tak, i no jeżeli nie jesteś kujonem, to jest bardzo dobry.
No w sensie właśnie tu tak się zawsze czepiali tego, znaczy wszyscy, może nie wszyscy, ale dużo się czepiało, że o ty kujon jesteś, ty co się tylko uczysz, nie? I to na pewno się nie czepiajcie o to, bo to jest dobrze, że ta osoba się uczy, aczkolwiek tej osoby też właśnie, żeby nie skupiała się na wszystkim, bo jest takie powiedzenie, że jak jesteś, jak to było, że jesteś ze wszystkiego,
Jeżeli jesteś dobry we wszystkim, to nie jesteś w niczym najlepszy, jesteś dobry w wszystkim po prostu. I tyle.
no.
A jednak warto być w czymś słabym, a w czymś dobrym. Tak bardzo dobrym.
Tak. Specjalizujcie się, nie róbcie z siebie postaci z Elden Ringa, która potrafi wszystko i wszystkich.
Tak, zwłaszcza, że od tego zależy też dość mocno, jaki wybierzecie kierunek po skończeniu szkoły podstawowej albo po skończeniu liceum, jakie wybierzecie studia, jaką pracę. Chociaż ja wiem, że często tak nie jest, że nie wiem, interesujecie się tym, a macie pracę, która się opiera na czymś kompletnie innym, no ale chociaż się postarajcie. Może jak się nie uda wam znaleźć odpowiedniej pracy, jaką lubicie, no to zawsze macie jeszcze zainteresowanie w domu. Możecie mieć, jak wrócicie z tej pracy. Aczkolwiek no jednak jak jesteście w pracy, która wam sprawia przyjemność, to z tego co wiem, to się często nie zdarza bardzo, no to o wiele czerpiecie z tego nie tylko pieniądze, ale też przyjemność. Jeżeli jesteście w pracy, której nie lubicie, no to czerpiecie z tego pieniądze, ale przyjemność już nie za bardzo. Chociaż to jest dość ciężkie do osiągnięcia, ale postarajcie się chociaż. Może się wam uda, to wtedy na pewno dobrze to będzie wpływać na waszą psychikę, nie tylko na portfel.
Dokładnie. Osobiście też znam stwierdzenie, że jeżeli twoja praca jest jednocześnie twoim hobby, to tak naprawdę cały czas jesteś w pracy. Jeżeli twoją pracą chociażby było malowanie figurek, to z czasem już nie będziesz malować figurek z pasją, z hobby, tak jak to robiłeś na samym początku, tylko z faktu, że potrzebujesz na chleb i tak dalej. Także to też jeden z powodów jest chociażby, żeby pomyśleć nad tym, czy na pewno chcemy robić z naszej pasji pracę.
Do you want a sword, Thorfinn?
No to też jest akurat ważne, żebyśmy też...
A sword is a tool meant to kill.
To jest akurat taki bardziej kontrargument do tego, co powiedziałem, ale też się z tym zgadzam, ponieważ jeżeli chcemy, żeby hobby pozostało hobby, no to tak jak powiedziałeś, lepiej jednak zostawić to jako taką bardziej zabawę, można powiedzieć, albo takie zajęcie, które ma właśnie od pracy, mamy właśnie odpoczynek, niż jako pracę to właśnie przesuwać.
Why do you need it? Whose life do you intend to take? Your enemy. Who are they? Bad guys like Halfdan. Listen to me, my son.
Także to jest też sensowne.
Tak, jednocześnie zobaczyliśmy troszkę znów z tematu szkoły i tak dalej, jej korzyści, ale jednocześnie widzicie, że zakres szkoły się wiąże mocno z zakresem życia dorosłego, czyli pracy.
You don't have enemies. The truth is that nobody has them.
W samym tym filmie dużo razy porównywaliśmy, no się zdarzyło, że trochę się odwoływaliśmy właśnie
Nobody in this entire world deserves to get hurt.
aspektami szkoły do pracy i tak dalej. To
No w końcu szkoła ma was przygotować na życie dorosłe, na pracę, tak?
dokładnie. Także to jest... Są plusy i minusy oczywiście wszystkiego. Nie mam pojęcia, co więcej mogę dodać.
Nie myślcie tylko o minusach, są plusy.
Dokładnie.
To myślę, że na tym możemy skończyć.
Tak, oczywiście. Także powodzenia w szkole, w pracy, w życiu, w czymkolwiek sobie życzycie. Do widzenia.
Bywajcie.